Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Serdecznie witamy wszystkich tam z drugiej strony naszej kamery. Postanowiliśmy coś tutaj zrobić wspólnie i nagrać dla Was, dla każdego z Was krótkie słowa.
So good morning, dear brothers and sisters, and we decided to film a small little segment for you in preparation for the upcoming Holy Week and Easter.
Przed nami piękny tydzień, najpiękniejszy w ciągu roku. Ustawiliśmy się tutaj pod krzyżem, jeszcze czerwony, bo to Niedziela Palmowa przecież za chwilę. I uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy i trzeba, żeby ten uroczysty wjazd także odbył się tu, do naszego serducha.
So even though this Holy Week will be quite a bit different from anyone we've ever lived before in our lives, we invite you nonetheless to live this Holy Week in a very honest and real way in your home church, beginning with Palm Sunday, which is today and tomorrow, and continuing through the rest of the week, Holy Thursday, Good Friday, Easter Saturday, and Easter Sunday.
Krzyż, pod którym stoimy, przypomina nam największą miłość świata. To tutaj okazało się, kto tak naprawdę kocha. Jezus umiera za nas i także krzyż zawsze pozostanie dla każdego z nas pięknym znakiem miłości.
As we gather today underneath the cross, we realize that we carry our own crosses every day, and in self-isolation and quarantine, and the invitation this week is to carry our cross along with Jesus, that we too will rise on Easter Sunday.
Będziemy świętować to bez Was tu, realnie obecnych w Kościele, ale wiemy, że na Was zawsze można liczyć, że jesteście złączeni z parafią Świętego Ducha w Winnipegu jak najpiękniej to tylko możliwe.
Even though we celebrate this Holy Mass during this week and the following weeks to an empty church, we realize that you are also with us online, and we invite you to really celebrate this Holy Week and the upcoming Triduum in the best way possible in your home church.
I zapraszamy oczywiście do uczestnictwa poprzez nasze wideo tu parafialne, żeby było jak najwięcej. Zapraszamy oczywiście do uczestnictwa, na ile to możliwe, a chyba jest w waszych domowych rodzinach, w waszym domu, domowym kościele, tak o tym mówimy, ażeby także stworzyć jakiś mały Boży zakątek w waszym domu, krzyż, Chrystus zmartwychwstały, jakiś zakątek, żeby te święta były jak najpiękniejsze.
There's a beautiful saying that we heard recently, the church is not closed, but the church has been deployed. And so we'd like to invite all of you in your own home churches this week and next weekend to really take this opportunity to celebrate well, to enter into the Paschal mystery, maybe use your creativity, whatever ways you can in your own family, to really live this Paschal mystery and celebrate Easter in a very real and a spiritual way.
Zapewniamy Was oczywiście o naszej modlitwie każdego dnia. Msze święte tutaj będziemy sprawować Zobaczcie to do biuletynu. Sprawujemy je online z Waszym uczestnictwem, także zapraszamy serdecznie do wspólnej modlitwy.
So as you know, online, we are celebrating all the Masses this week and in the foreseeable future according to our regular schedule. So we really invite all of you to participate as much as possible online with your family.
Dziękujemy za Wasze modlitwy, za Wasze wsparcie. Wielu osób dzwoni tutaj, jak się macie, jak się trzymacie, czy Wam czegoś nie brakuje. Dziękujemy bardzo za to wszystko, za Wasze wsparcie.
So we'd like to thank all of you for all of your support. People were calling here asking if we need anything. For the meantime, we're okay. So thank you so much for your support, and we'll hopefully continue to be well in the future.
I do zobaczenia jak najszybciej w naszym kościele, żeby nasza parafia jeszcze bardziej się odrodziła poprzez to wielkanocne spotkanie z Jezusem Chrystusem.
So we hope that in the foreseeable future, as quickly as possible, we'll be able to re-enter our church, and along with this beautiful, maybe fruits which come from this quarantine and self-isolation, we'll be able to enter more fully and more deeply into our parish life in the future.
Niech Wam dobry Bóg błogosławi zawsze i wszędzie i życzymy Wam najpiękniejszych świąt Wielkiej Nocy, chociaż będą zupełnie inne, ale czemu nie? Niech te właśnie będą najpiękniejsze.
So we'd like to invite all of you to celebrate this Easter Sunday and Holy Week to the best of your ability. And we'd like to call down God's blessing on each and every one of you, that you will receive the fullness of grace this Holy Week and Easter.
I pragniemy z całego serca na samym końcu Was pobłogosławić. Przyjmijcie nasze błogosławieństwo, wszystkie rodziny z naszej parafii i każdemu z osobna chcemy udzielić błogosławieństwa. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi i w swojej miłości zachowa Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże, błogosławionych świąt Wielkiej Nocy.
Take care, God bless, all the best, and stay safe.